Dzisiaj wam pokażę, jak się hakuje. No, na przykład zhakować grę jakąś, żebyś wszystko miał i tak. No, ja wam tutaj pokażę na ekranie, tutaj pokażę wam. Dobra, są dwa, nawet, no, dwa kroki wam wytłumaczę. Może zrobię jeszcze drugi part, to zrobię, no, zrobię jeszcze inne kroki. Jak wam się podobało, zostawcie lajka w górę. I no. Już wam pokazuję. To jest mój telefon. Tak wygląda. Albo zhakujesz na przykład, pójdziesz do Google i napiszesz na przykład twoją grę. Na przykład twoją grę, na przykład ja zrobię na przykład, jaką mam grę teraz? Jakąś tam grę na przykład napiszesz. Jaką by grę napisać na przykład? Na przykład Car Parking, na przykład Car Parking po angielsku. Mam tą grę, ona jest fajna. Car Parking. Car Parking apka i apka napiszesz. I download też możesz napisać na przykład. Możesz też napisać twoją grę i no tylko napisać app i download na przykład też możesz zrobić. I jak nie znajdziesz, to napiszesz jeszcze ten. Albo no tak. I hack jeszcze na przykład. Możesz, jak nie znajdziesz. To jest moja pierwsza ta. Pierwszy ten. Tak można hakować grę swoją, jak chcesz. Tam sobie wybierzesz, tam piszę. To jest pierwsza ta. Druga jest taka. Napiszesz w Google Happy Mod, Happy Mod. Wejdziesz i czekaj, download też możesz napisać jeszcze.
Download? Download? Potem ci wyskoczy ta taka, zobacz, zaraz. Mam zły internet. Bo nie jestem w domu. Na tym. Albo wiesz co? Tak trzeba napisać i pokażę wam tę apkę. Pokażę wam tą apkę. Tu się tak wchodzi, gdzie to kurde jest. O, tak to wygląda. Tak, tutaj jak na ekranie. O, tak, to. Tak to wygląda z takimi. Tak to wygląda z takimi rogami, taka buźka z takimi rogami. I jak to ci tam wyskoczy w Google, to na to nadusisz i będziesz download i będziesz miał. No już to było, te dwa te. No, to już było. Więc widzimy się w następnym odcinku. Nara.